Dziś historia wielkiego francuskiego wodza, który związał swoje życie poniekąd z Polską. Charles de Gaulle przyszedł na świat w starej szlacheckiej, aczkolwiek zubożałej rodzinie w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym roku. Jego ojcem był Henri de Gaulle, profesor wielu liceów prowadzonych przez jezuitów. Po ukończeniu szkoły w wieku dziesięciu lat został przyjęty do jezuickiego gimnazjum Niepokalanego Poczęcia. W tysiąc dziewięćset dziewiątym roku odbył roczny staż w trzydziestym trzecim Pułku Piechoty w stopniu szeregowca, gdzie koledzy ze względu na wysoki wzrost nazywali go Szparagiem. W czasie pierwszej wojny światowej był trzykrotnie ranny, a w marcu tysiąc dziewięćset szesnastego roku został raniony pod Verdun i wzięty do niewoli. W czasie pobytu w niewoli podjął pięć prób ucieczek, wskutek czego osadzono go w obozie dla jeńców wskazujących skłonności do ucieczek, gdzie zaprzyjaźnił się z więzionym tam rosyjskim oficerem, późniejszym marszałkiem Michaiłem Tuchaczewskim. Po powrocie z niewoli zaciągnął się do piątego Pułku Strzelców Polskich i wraz z pułkiem przybył do Polski. Od kwietnia tysiąc dziewięćset dziewiętnastego do stycznia tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku przebywał jako instruktor w składzie francuskiej misji wojskowej, mieszkając głównie w Kutnie, jak również w dawnej szkole Gwardii Cesarskiej w Rembertowie, gdzie wykładał teorię taktyki. Od czerwca do lipca przebywał we Włocławku, gdzie był zakwaterowany w kamienicy przy ulicy Cyganka dwadzieścia sześć. W lipcu i sierpniu dwudziestego roku został na krótko wcielony do polskiej jednostki bojowej i awansowany do stopnia majora. Za swoją postawę w operacjach wojskowych dwudziestego dziewiątego sierpnia oraz trzynastego i szesnastego sierpnia tysiąc dziewięćset dwudziestego roku został odznaczony Krzyżem Srebrnym Orderu Virtuti Militari piątej klasy. W tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku w trakcie powstań śląskich służył w randze kapitana w siedmiotysięcznych wojskach rozjemczych skierowanych na Śląsk przez Radę Najwyższą Konferencji Pokojowej. Zaoferowano mu wtedy stały przydział do polskiej armii, jednak odmówił jego przyjęcia i powrócił do Francji, gdzie następnie wykładał dzieje wojskowości. W tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku wydał niezgodną z francuską doktryną wojskową pracę ku armii zawodowej, w której pokazywał potrzebę technicznego usprawnienia armii, aby była ona zdolna do prowadzenia wojny manewrowej, a nie pozycyjnej. We wrześniu trzydziestego siódmego roku został dowódcą pięćset siódmego Pułku Czołgów w Metz. W grudniu awansował na pułkownika. Gdy wybuchła druga wojna światowa, de Gaulle ewakuował się drogą lotniczą z Francji dzięki pomocy Winstona Churchilla. osiemnastego czerwca wygłosił z Londynu na falach B B C słynny radiowy apel do narodu francuskiego, wzywający do dalszej walki. Założył tam komitet Wolna Francja. dwudziestego ósmego czerwca Wielka Brytania uznała de Gaulle'a za przywódcę wszystkich wolnych Francuzów, gdziekolwiek by się znajdowali. Stany Zjednoczone w dalszym ciągu uznawały rząd Vichy.
czwartego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego roku sąd wojskowy w Tuluzie skazał zaocznie de Gaulle'a na cztery lata więzienia za namawianie wojskowych do nieposłuszeństwa, zaś drugiego sierpnia tego roku skazano go na karę śmierci, degradację wojskową i konfiskatę dóbr za zdradę stanu. Mimo to stopniowo rosło poparcie dla de Gaulle'a. Wiele terytoriów zamorskich Francji zdecydowało mu się podporządkować wbrew woli rządu Vichy. De Gaulle mobilizował ludność różnymi symbolicznymi akcjami. W grudniu tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku w ramach Godziny Nadziei francuskie ulice opustoszały na godzinę. W listopadzie tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku ustanowiono Order Wyzwolenia. Symbolem wolnej Francji był krzyż lotaryński. Mimo początkowego osamotnienia de Gaulle wzmacniał pozycję swoją i wolnej Francji na arenie międzynarodowej, starając się, aby wolni Francuzi brali udział czynny i decyzyjny we wszystkim, co tyczyło się Francji i jej terytoriów. Jednym z punktów spornych pomiędzy generałem i jego zwolennikami a Brytyjczykami była sprawa Lewantu, czyli regionu między Syrią a Libanem. Kiedy w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku niemieccy agenci nawiązali kontakty z wiernymi rządowi Vichy władzami kolonialnymi, starając się wykorzystać syryjskie lotniska dla potrzeb Luftwaffe, de Gaulle natychmiast opuścił Londyn i wyjechał do Kairu, by na miejscu zorganizować ekspedycję połączonych wojsk alianckich do Syrii. Podpisany czternastego lipca tysiąc dziewięćset czterdziestego pierwszego roku układ pomiędzy Brytyjczykami a rządem Vichy, w myśl którego walki w Syrii i Libanie miały zostać przerwane, okazał się poniżający dla generała i jego organizacji. W myśl jego postanowień wojska kolonialne kapitulowały wyłącznie przed Brytyjczykami, zaś przedstawiciele wolnej Francji nie mieli prawa do rekrutowania żołnierzy spośród kapitulujących wojsk kolonialnych. W odpowiedzi generał zapowiedział wycofanie wojsk wolnej Francji spod dowództwa brytyjskiego. Ostatecznie pod koniec lipca rząd Wielkiej Brytanii zawarł nowy układ z francuskim przywódcą, na mocy którego potwierdzono specjalne interesy Francji na obszarze Lewantu. Ze swojej strony Francuzi zgodzili się na militarne zwierzchnictwo Wielkiej Brytanii na terenie Bliskiego i Środkowego Wschodu. De Gaulle odnosił coraz to nowe sukcesy. W lipcu po rozruchach Antyle przyłączyły się do Wielkiej Francji. Generał został triumfalnie przyjęty w Maroku i Tunezji. Wreszcie po ponad miesiącu walk ósmego października tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego roku Korsyka została wyzwolona jako pierwszy metropolitalny departament Francji. De Gaulle nie został zaproszony na obrady podczas konferencji jałtańskiej, która zakończyła się w lutym tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Francja jako czwarte mocarstwo koalicji antyhitlerowskiej brała natomiast udział w ceremonii kapitulacji trzeciej Rzeszy. Weszła jako członek stały do Rady Bezpieczeństwa O N Z w czerwcu tego roku. Nie wzięła jednak udziału w konferencji poczdamskiej. W sprawach polityki wewnętrznej bolesną kwestią okazało się rozliczenie ze zwolennikami rządu Vichy oraz osobami podejrzanymi o kolaborację z Niemcami w toku wojny. Zgodnie z oficjalnymi danymi stracono dziesięć tysięcy osób, sam de Gaulle ułaskawił tysiąc trzysta trzy osoby.
szesnastego listopada tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku de Gaulle stworzył trójpartyjny gabinet na bazie ruchu republikańsko-ludowego i socjalistów, do którego formalnie weszła też francuska partia komunistyczna. Komisja Konstytucyjna zdecydowała o ograniczeniu władzy prezydenckiej. De Gaulle odszedł z rządu w styczniu tysiąc dziewięćset czterdziestego szóstego roku, niechętny rządom partyjnym. Czas, gdy de Gaulle nie działał w polityce, nazywamy latami spędzonymi na pustyni. W związku z trudną do opanowania sytuacją w Algierii i znalezieniem się Francji na skraju wojny domowej, w maju pięćdziesiątego ósmego roku prezydent Francji zaprosił de Gaulle'a do powołania rządu ocalenia narodowego. Jako premier przygotowywał projekt nowej konstytucji, którą w referendum dwudziestego ósmego września tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego ósmego roku poparły europejska część Francji i terytoria zamorskie poza Gwineą. De Gaulle prowadził politykę niezależności od U S A. Dążył do zbudowania potęgi militarnej Francji, w tym nuklearnej. trzynastego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego roku wykonano pierwszą próbę atomową. We wrześniu sześćdziesiątego siódmego roku de Gaulle odbył wizytę w Polsce, gdzie był entuzjastycznie witany. W trakcie swojej wizyty prezydent podkreślał między innymi polskość ziem odzyskanych. Zmarł dziewiątego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku w swojej posiadłości półtora roku po swojej rezygnacji. Jego pogrzeb miał charakter prywatny. W dniu pogrzebu w paryskiej katedrze Notre Dame została odprawiona uroczysta msza święta w intencji zmarłego, podczas której najwyższy hołd złożyli przedstawiciele władz francuskich i przywódcy z całego świata. We mszy uczestniczyli między innymi prezydent Francji, prezydent U S A Richard Nixon, król Belgów Baudouin, królowa Holandii Julia, wielki książę Luksemburga Jean, prezydent Finlandii Urho Kekkonen, cesarz Etiopii Haile Selassie, szach Iranu Muhammad Reza Pahlavi, przewodniczący prezydium Rady Najwyższej Związku Radzieckiego Nikołaj Podgorny, następca tronu Wielkiej Brytanii książę Karol, premier Wielkiej Brytanii i najwyżsi przedstawiciele kilkudziesięciu innych państw. P R L reprezentował przewodniczący Rady Państwa marszałek Marian Spychalski. Dzięki za obejrzenie do końca. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się podobał. Dajcie znać w komentarzu, o czym chcecie kolejną biografię. Zapraszam Was na Instagrama Światowej Historii, grupę na Facebooku Na Osi Czasu oraz kanał Światowa Historia. Trzymajcie się. Cześć.